Zacznę od najważniejszego. Zapraszam do udziału w konkursie. Można dostać taki kubeczek. Słuchajcie, jak sobie ostatnio popatrzyłem na ten film, zresztą tutaj będziecie mieli go, o, po tej stronie, tu wam go dam na koniec, tutaj się pojawi. Zauważyłem, że kilka osób było na tyle kreatywnych, że troszkę zmienię tylko zasady, ale o tym w odcinku. Zapraszam. Witajcie. Słuchajcie, dzisiaj będzie taki film troszkę o niczym, ale troszkę chciałbym wam powiedzieć takich kilka fajnych rzeczy. Po pierwsze, już skończył się miesiąc listopad i robię to podsumowanie tej pompy ciepła, żeby wam powiedzieć, w jaki sposób są zużycia. To na dzisiaj wam tylko powiem, że pompa zużyła, zaraz się powinna wyostrzyć, o, ale jest za jasno, za jasno, nie zobaczycie tego, dobra. Pompa zużyła 884 kWh w miesiącu listopadzie. Na początku było tam powyżej około 20-15 kWh na dzień, ale pod koniec, jak już tak troszeczkę te mrozki się nam pojawiły, to nawet do 53 kWh doszło. Rzucę Wam tutaj w przebitce, więc będziecie widzieli, ale tak konkretnie, takie konkretne podsumowanie zrobię prawdopodobnie na piątek, bo będę chciał to zrobić na piątek. Słuchajcie, z takich technicznych tematów pojawiły mi się nowe mikrofoniki. Takie sobie kupiłem Saramonic i w związku z tym mam do, że tak powiem, jakby ktoś miał ochotę do odsprzedania to, z czego korzystałem wcześniej, od najtańszej ceny na Allegro połowa i jest wasze, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, mikrofony są super, są mniej więcej używane przez, nie wiem, trochę większe pół roku. Już na tą niedzielę zapraszam Was na bardzo fajny film odnośnie produkcji paneli fotowoltaicznych. Byliśmy w fabryce paneli fotowoltaicznych i teraz mam taki mały problem, słuchajcie. Montuję ten film. W tej chwili mam 45 minut tego filmu i mam problem, co z tym zrobić. Czy podzielić to na dwa, czy zostawić w całości. Chciałbym zostawić to w całości ze względu na to, że jeżeli będzie ten film w całości, to wtedy jeżeli ktoś trafi na ten film, to po prostu obejrzy sobie od A do Z, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. Zawsze ta druga część nie jest już tak chętnie oglądana jak pierwsza część, tylko z drugiej strony, no mówię, nigdy nie miałem takiego filmu, który ma aż 45 minut, a tnę na wszelkie sposoby i nic mi z tego nie wychodzi, więc jeżeli ktoś... Napiszcie mi po prostu, jak uważacie, czy lepiej to przeciąć, czy lepiej zostawić w całości.
Sam nie wiem, co zrobić. Sam nie wiem, co zrobić i kombinuję na wszelkie sposoby. Próbuję, montuję, ale nie wychodzi. A materiał jest naprawdę bardzo fajny, więc wart zobaczenia, bo powiem Wam, że jak pojechaliśmy do tej fabryki, to ja w ogóle miałem inaczej to widziałem, jak to myślałem sobie w głowie, jak to może być produkowane, to w ogóle moja wyobraźnia była zupełnie, zupełnie w innym kierunku, więc sami zobaczycie, jak to wszystko wygląda, a przy okazji jest to polska fabryka paneli fotowoltaicznych i kontrola jakości, która tam jest przeprowadzana, to jest, powiem Wam, majstersztyk, więc warto to sobie zobaczyć, więc myślę, że będzie to jeden z ciekawszych odcinków, które miałem na kanale. Będziecie mogli to sobie zobaczyć. Tylko tak jak mówię, no myślę nad tym, czy podzielić, czy nie. Jeśli macie jakiś pomysł, albo jak uważacie, to powiedzcie mi po prostu, żebym też mógł trochę tak działać jak według Was, że tak powiem. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Odnośnie grupy pompa ciepła, fotowoltaika, użytkownicy i porady. Dzisiaj taki pogadankowy filmik, ale chciałem, żebyśmy to takie rzeczy poustalali sobie w międzyczasie, dlatego że będzie mi łatwiej do tego podchodzić. Słuchajcie, trochę się skarżycie, że posty nie są zatwierdzane w tempie w takim, jakim mogłyby być zatwierdzane. Nie będę ukrywał, mam mnóstwo pracy, siedzę nad weselami, w międzyczasie montuję dla Was filmy, więc no mam w cholerę tej pracy. I chciałbym poprosić, jeśli ktoś ma ochotę, no bo tak, od razu mówię, posty nie będą bez możliwości zatwierdzenia, ponieważ jest tyle chłamu wrzucanego tam, tyle reklam różnych, które myślę, że nikt by nie chciał na to patrzeć i to takie, no nie, po prostu nie, jeszcze raz nie, zresztą taką miałem zasadę od samego początku tej grupy, więc nie ma takiej opcji, żeby to miało ręce, żeby to się wymknęło spod kontroli, a nie chciałbym, żeby ona się po prostu zrobiła tak kolejną badziewną grupą o fotowoltaice, których jest 1 348 000 w internecie i można sobie tam wejść i napieprzać te reklamy do oporu ile chcecie. Prośba o pomoc. Czy ktoś miałby ochotę pomóc w moderacji? Prosta sprawa. Ja go tam dodaję oczywiście jako moderatora i sprawa jest taka, że po prostu przegląda, widzi, że jest tekst typu: czy ktoś mi poleci kogoś ze Śląskiego do montażu pompy? No to pyk, nara. A jeżeli na przykład są jakieś takie posty typu, że sprzedam lidy różne, to po prostu od razu usuwamy tą osobę z grupy, żeby po prostu tego syfu nie było więcej. Więc jeśli ktoś miałby ochotę pomóc mi w prowadzeniu tej grupy, to byłbym bardzo wdzięczny. Napiszcie albo do mnie na maila, maila macie w opisie filmu, zawsze jest w opisie filmu e-mail, a jeżeli nie, no to tam jest taka zakładka informacje i w tej zakładce również to jest.
No i o konkursie, słuchajcie. Zmieniam delikatnie tylko zasady, bo są takie fajne komentarze, niektóre jakieś takie fajne wierszyki, inne bajery, więc 5 osób z takimi najfajniejszymi komentarzami dostanie ten nasz kubeczek i 5 osób z największą liczbą łapek w górę i tych wszystkich reakcji. Więc taka mała zmiana, ale sorry, nie wiedziałem, że aż tak kreatywne osoby są w grupie, więc tak zadecydowałem. A rozwiązanie spróbuję zrobić w tym piątkowym odcinku, więc macie jeszcze czas. Zapraszam serdecznie, film jest tu. Tyle na dzisiaj. Spotkałem się z wami, jest mi od razu lepiej, bo lubię, kurde, te rozmówki, te takie pogadanki, że tak powiem. Czyli tak, w piątek widzimy się na zużyciach pompy ciepła, w niedzielę widzimy się na produkcji modułów fotowoltaicznych, a może coś w międzyczasie wyskoczy. To na pewno pojawi Wam się powiadomienie. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to koniecznie naciśnij ten subskrybuj i ważny jest ten dzwoneczek obok, bo jeżeli nie klikniesz dzwoneczek, to wszystkie filmy nie będą Ci polecane, więc może być tak, że jakiś tam film, że tak powiem, Ci przeleci. Czekaj, tutaj chyba mam jakiś kurz. I w ogóle bałagan jakiś straszny. Chociaż na koniec posprzątam. Miłego dnia życzę. Cześć.